Uchi kuchi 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 uchi kuchi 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 piu chaki boom boing piu chaki boom boing um chiki boom boom um chiki boom boom piu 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 boom bao chi.
Kamil Durczok, zapraszam na telepospiech. Na początek wiadomości z kraju. Prezydenta Rzeczpospolitej opuściła żona. Prezydent jest zdruzgotany, nie może pogodzić się z losem. Nie wiem, co powiedzieć, ale sami zobaczcie, w jakim jest stanie.
Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely.
Ale co może zaskoczyć Polaków? Prezydenta pociesza premier Donald Tusk.
Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy.
A teraz wiadomości lokalne. Na terenie powiatu krapkowickiego położono 500 metrów autostrady. Na terenie budowy jest nasz reporter Patryk Pietrek. Łączymy się z nim. Halo, halo, Patryku?
Właśnie jestem na budowie. Dzień dobry, jestem z telewizji. Mam dla pana kilka pytań.
Siema.
Dlaczego pan nie pracuje?
Proszę pana. Wielki uczony, a nie wie? Niech pan zobaczy tu. O! Widzi pan to? To? Widzi pan? Jak ja mam pracować, jak nie ma pieniędzy na materiały?
Ale co będzie jutro? Przecież ma przyjechać komisja.
A widzi pan? Boluś idzie! To staje! Witaj sobie!
Dzień dobry, jestem z telewizji.
Aj, dobry!
Siema!
Dzień dobry. Ale co będzie jutro? Przecież ma przyjechać komisja.
Jaka komisja?
Proszę pana.
No będą sprawdzać stan dróg.
Proszę pana. Co mnie to obchodzi?
Dla wiadomości Patryk Pietrek. A oto co już zostało zrobione.
Polska policja przyłapała dealerów podczas przemytu narkotyków. Cały towar miał zostać przewieziony do stolicy Niemiec. Nasza ekipa jest właśnie na miejscu zdarzenia.
Oto pomieszczenia, w którym znajdowali się dilerzy. Policja właśnie wyprowadza dealerów.
Oto dilerzy, niejaki Arnold G. i Paweł W. Jak widzimy, zaopatrzenie mieli duże. A oto ich najważniejsze pomieszczenie.
Dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam. Czy słyszała pani o tej akcji z narkotykami?
Kaj tutaj?
Tak, tutaj.
No ponoć ich chycili.
Tak.
Kurde, endlich. No my już mieli wszyscy strach. Tu sąsiad tyn tyż. My gŏdali my już tak kiedyś bez płot na wieczór. Tu take czŏrne auta sam jeżdżōm. Normalnie aż strach. Take czŏrne murzyny normalnie. A na tych autach, niy? Na tych autach take ty, literki. B, B, M, W. Niy? Normalnie aż strach, ale endlich ich chycili normalnie, no aż ulżyło. Jŏ tam już kiedyś chciała iść ôbejrzeć, co to tam sie dzieje. Jŏ gŏdōm mojemu, patrz, kiedy ôni pojadōm, to jŏ tam pōda, ôbejrzã, co tam je grane. No i normalnie ôn mi gŏdoł, przestōń, zrobiōm ci jeszcze co. Jako staro tako gupio. Potym by my nic niy chcieli robić, ani na policyjõ, bo co? Robiōm se, im nic niy zrobiōm, popitajōm. A no, chałupa spŏlōm. Mōmy tam kōnsek łatōw na krziż. I co? Wygorymy, wygorymy i co? Została nōm ta pora lŏt do śmierci i co? Pod namiotōma? Na dyć, ale Gott sei Dank. No normalnie, genau. Jŏ ida.
Tak.
Bo jeszcze mojemu starymu muszã ôbiŏd uwarzyć. Sam to drzewo porōmbać do pieca. Tu. Bo trzeba rozpŏlić, no co? Pogody, Jakie pogody?
Tak.
Zima idzie. Dobra, Z Bogiem, z Bogiem.
Tak, dziękuję bardzo. Do widzenia. Do widzenia.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam na jutrzejsze wydanie wiadomości, tradycyjnie o godzinie 19. A teraz zapraszam na sport.
I was gonna clean my room until I got high. I was gonna get up and find the broom, but then I got high. My room is still messed up, and I know why. Why, man? Yeah, 'cause I got high. Because I got high. Because I got high.
Dla sportu Damian Kobieciarz. Brazylijska gwiazda Robinho w czasie karuzeli transferowej za 101 milionów dolarów przeszedł do angielskiego klubu Manchester. Tylko co dziwne, nie do United, tylko do City.
A teraz krótko o Euro 2012, które mają być odwołane. Nasz reporter rozmawia z prezesem PZPN-u.
Dzisiaj w studio gościmy prezesa PZPN-u, pana Zbigniewa Religę.
Witam Państwa.
Mam dla pana kilka pytań. Czy pana zdaniem Euro 2012 odbędzie się w Polsce?
Najważniejsze, że myślimy pozytywnie i ciągle idziemy do przodu z budowaniem stadionów.
A jakie miasta są najlepiej przygotowane?
Moim zdaniem Roma, Juventus i Mediolan.
Dla sportu Patryk Pietrek.
Dziękujemy naszemu reporterowi. Teraz zapraszam na pogodę. Damian Kobieciarz, Sport.
Ciągle pada, asfalt ulic już śliski jak ukryty. Mokre niebo się opuszcza coraz niżej, żeby przejrzeć się w paszczonej deszczem wodzie. A ja chodzę desperacko i na przekór wszystkim moknę. Patrzę w niebo, chwytam w usta deszczu krople. Patrzą na mnie rozpłaszczone twarze w oknie. To nic, ciągle pada.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Józef Posypa, zapraszam na pogodę. Otaczają nas chmury ciśnienia wysokoatmosferycznego, które to chmury powodują, że wyż i słońce, które otacza całą Europę, w której to Europie najcieplejszą stolicą jest Paryż, 10 stopni, a najzimniejszą Dublin, 16 stopni. Pogoda w naszym kraju. Otóż w nocy będzie bardzo gorąco, ale zimno, a 2 stopnie na dalekim zachodzie, w którym tutaj jest chmura, która pokrywa słońce i właśnie będzie ciepło. Dziękuję. Do widzenia.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
Dzisiaj w studio gościmy prezesa PZPN-u Zbigniewa Religę.
Damian Kobieciarz, zapraszam na sport. Brazylijska gwiazda Robinho w czasie karuzeli transferowej przeszedł...
Właśnie jestem na budowie. Dzień dobry, mam dla pana kilka pytań.
Siema.
Dlaczego pan nie pracuje?
Dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam. Czy wiedziała pani o dealerach?
Jo?
Dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam. Dzień dobry. Czy wiedziała pani o tej akcji z narkotykami?
Kaj?
Tutaj.
Tutaj? Ja, jŏ sam wiedziała, take czŏrne pierōny sam łaziły. Jŏ wiedziała, ale no dyć, idź ta ôbejrz, idź ôbejrz. Jŏ gŏdała sōmsiadōm. Ale co, idź ôbejrz i co? Jeszcze ci łeb urżnōm. Chałupa
Dzień dobry państwu.
Dzisiaj w studio gościmy pan prezesa PZPN-u Zbigniewa